Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro od piętnastu do dwudziestu jeden stopni, słońca niezbyt wiele, na południu kraju możliwe burze. Zaczynamy Teleexpress w sobotę dwudziestego ósmego sierpnia. Odpowiedź Amerykanów na atak w Kabulu. We wschodnim Afganistanie miał zostać zabity terrorysta tak zwanego Państwa Islamskiego. To on zaplanował wybuch bomby przed bramą lotniska. Zginęło blisko dwieście osób, w tym trzynastu amerykańskich żołnierzy. Zanim padły strzały, oboje krzyknęli: niech żyje Polska. siedemdziesiąt pięć lat temu Danuta Siedzikówna Inka i Feliks Selmanowicz-Zagończyk zostali rozstrzelani przez komunistyczną bezpiekę. W kraju zorganizowano uroczystości upamiętniające bohaterów polskiego podziemia niepodległościowego. pięćdziesiąt pięć przedwczoraj, sto trzydzieści wczoraj. Liczba prób nielegalnego przekroczenia granicy Polski z kierunku białoruskiego wzrosła. NATO jest gotowe pomóc naszemu krajowi w sprawie zagrożenia hybrydowego ze strony Białorusi. To największa tego typu katastrofa na świecie. Tak Wody Polskie oceniają dwie awarie kolektorów oczyszczalni Czajka w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Wody Polskie przeprowadziły kontrolę w stołecznym przedsiębiorstwie wodociągów i kanalizacji. Polscy strażacy kończą misję w Grecji. Nad ranem ruszą w drogę powrotną. W bazie Polaków odbyło się uroczyste pożegnanie z udziałem przedstawicieli greckich władz. A teraz ważna informacja dla osób do dwudziestego piątego roku życia, które zmagają się z ostrą białaczką limfoblastyczną. Od pierwszego września będą mogły za darmo skorzystać z nowoczesnej terapii genowej C A R T-cells. Za chwilę w Teleexpressie wystąpi Cristiano Ronaldo, który wraca do Manchesteru, a wcześniej powiemy o
Ja był
dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Franciszko, Franciszek Żwirko i Stanisław Wigura zwyciężyli w międzynarodowych zawodach samolotów turystycznych Challenge w Berlinie. Na pamiątkę tego wydarzenia obchodzimy święto lotnictwa. Życzenia lotnikom złożył minister obrony Mariusz Błaszczak. Jej głos hipnotyzował publiczność. Występowała na największych scenach operowych świata, od mediolańskiej La Scali przez operę paryską na nowojorskiej Metropolitan Opera kończąc. Zmarła wybitna polska sopranistka Teresa Żylis-Gara. Pora na sport i wielki hit transferowy. Po dwunastu latach Cristiano Ronaldo wraca do Manchesteru United. W soboty Marek Sierocki zaprasza na przegląd list przebojów. Będzie też piosenka, która weźmie udział w konkursie premier podczas festiwalu w Opolu.
W Polsce.
To już. Bliźnięta, trojaczki, czworaczki, tyle szczęścia naraz, a to pomnożone szczęście to podwójnie, potrójnie i więcej opieki, wydatków i uwagi. Wszystko jednak rekompensują takie dni jak ten, gdy szczęściem można się chwalić. W wielkopolskim Czarnkowie rozpoczął się zlot bliźniaków. Jedynaczki i jedynaków pozdrawiamy nie mniej serdecznie i wszystkich zapraszam na jutrzejszy Teleexpress. Spotykamy się o siedemnastej, a za chwilę ten ekstra. Do zobaczenia.
Dzień dobry, to jest Teleexpress Ekstra, czyli ciąg dalszy Teleexpressu. Kłaniamy się i zaczynamy spotkanie od trudnych spraw rodzinnych. Rozdzieleni bracia będą wychowywać się razem. Zaczynamy od wzruszającej historii Kacpra i Dominika, dziewięciomiesięcznych chłopców, o których mówiliśmy kilka dni temu. Jedno z dzieci porzuconych przez rodziców trafiło do placówki w Częstochowie, drugie zostało w szpitalu w Chorzowie. Teraz okazuje się, że Kacper ma dołączyć do Dominika i chłopcy będą mogli wychowywać się razem. Jedno ukąszenie może kosztować życie. Coraz więcej osób uczulonych na jad owadów decyduje się na immunoterapię. Stosuje ją jako jeden z niewielu w Polsce szpital w Czerwonej Górze w Świętokrzyskiem. Sprawdziliśmy, na czym polega jej skuteczność. Wodne światy, w których być może panują warunki sprzyjające życiu. Astronomowie odkryli nowy rodzaj planet rozsianych po galaktyce. O hyceanach w przedziale naukowym Teleexpressu Ekstra opowie doktor Tomasz Rożek. Warto sprawdzić, co jest na strychach, w kredensach, w serwantkach. Sędziwe laleczki z porcelany mają szansę znowu zabłysnąć na salonach. Diana, Emper, Herman, Kalipso, Katinka. Brzmi smakowicie. A jak smakuje? Poezja wręcz. Za chwilę śliwkowe żniwa. A co jeszcze? Sprawdźmy wspólnie.